Partnerstwa z Duchem Świętym, który wnosi do naszych sytuacji jasność myśli, ukojenie w bezsennych nocach i prowadzenie w krokach niepewności. Pomyśl o Pawle i Sylasie w więziennej celi, skuci łańcuchami, w ciemnościach, postanowili się modlić i śpiewać hymny. Dopiero wtedy nastąpiło trzęsienie ziemi, a kajdany spadły z ich rąk. Nie pisz osobiście listy próśb w pośpiechu, ale usiądź w ciszy, podziękuj Bogu za dziś, za łagodny uśmiech bliskiej osoby, za kawałek chleba na stole, za ciepłą herbatę w chłodny wieczór, a zauważysz, jak wdzięczność wypłukuje lęk i napełnia cię spokojem pełnym nadziei. Jeżeli to przesłanie poruszyło twoje serce, zapraszam cię do subskrypcji kanału. Razem będziemy odkrywać, jak w zwyczajnym życiu ujawniają się niewiarygodne cuda Bożej obecności. Podziel się w komentarzu tym, za co dziś dziękujesz Bogu albo jaki jeden mały krok wiary podjąłeś, oddając Mu coś, co dotąd wolałeś nosić sam. Niech to będzie przestrzeń, w której każdy komentarz inspiruje innych do kolejnego kroku z Jezusem. Twoja historia może być tym brakującym ogniwem, które pozwoli komuś doświadczyć prawdziwego spokoju wśród codziennych zawirowań. W ciszy poranka, gdy jeszcze miasto śpi, a ty schylasz głowę w modlitwie, usłyszysz delikatny szept słowa: Ja jestem dobrym pasterzem.